Siemaneczko, z tej strony Śmiechol. Dzisiaj teścik, można tak powiedzieć, że rewelacja jak na 2024 kostka od Triplexa z serii Profiline TXB XB3025 dokładnie. Tak jak widzicie na zdjęciu, kosteczka z układem kątowym, strzela seriami, brokatowa korona, bardzo fajnie skomponowana. Dużo sugestii było, że ta kostka strzela delikatnie słabiej niż na firmach importera, czy to tam zarówno z wersji chińskiej i tak dalej. Przetestowaliśmy tą kostkę, może faktycznie jest delikatnie inaczej, ale naprawdę na żywo robi konkretną robotę. Te kąty nie były idealnie tam ustawione, staliśmy delikatnie z boku, więc inaczej się to troszeczkę rozkładało na niebie, ale jest naprawdę sztosiwo, więc osoby, które są zainteresowane takim ciasteczkiem, oczywiście odsyłam na www.odpalaj.pl, możecie sobie tą kostkę zakupić. Naprawdę robi konkretną robotę. Pamiętajcie o subiku, lajku, komentarzu. Niech ten filmik się poniesie, a ja już nie przedłużam. Zapraszam Was na teścik z małego zlotu w Odpalaj. Tam właśnie tą kostkę przestrzelaliśmy i zrobiła naprawdę dobre, dobre wrażenie, więc pozycja specjalnie dla Was. Miłego seansu. Siemaneczko.
Tutaj już nie.
O, ładna.
Co triplex, to triplex.
Ładna.
Nie, taką tak. I tak gadali, że ona jest gorsza niż u Chińczyka.
Fajna, naprawdę fajna.
Pierdolenie.
Dobra, dobra, długo utrzymujący się brokat.
Tak gadali na Discorda, że jest gorsza.